Siema, to dzisiaj wam pokażę, jak zacząć grę w Rebirth Champions. Najpierw tam macie początek, to nie możecie tego skipnąć. Później wchodzicie do shop. Wpisujecie dwa kody. Kawę. Daję wam te rzeczy. I Ancient Ticket daje też tą rzecz. Dobra. Jak tu jesteśmy, jeszcze sobie zabiorę prezencik. To od czego zacząć w upgrade'ach? No to tak. Clicks Multiplier, Rebirth Button i Free Autoclicker. To jest najważniejsze na początek. Po prostu musicie te rzeczy upgrade'ować. Jak gdy macie Free Autoclicker, to jest wow. Chyba nie mam założonych petów, ja. To jest takie fajnie. Później będziecie mieć więcej gemów. To Pet Equip, Lucky Multiplier, Epic Clicks i później, jak będziecie chcieli. Za indeks polecam wam zbierać pet, bo za 100 petów macie plus i plus pet equip, to jest bardzo dobre, więc polecam. Tylko tu też są fajne. Tak to, widzowie, nagrody. Polecam dołączyć do grupy, bo jest tam chyba skrzyneczka też. I tak, polecam zbierać takie małe skrzyneczki, takie jak właśnie pokazałem. I to po prostu musisz po prostu rozglądać się po mapie i szukać takich. I pokażę wam sekreta, w którym jest tylko jeden raz duża skrzynka, a to się takie OP rzeczy dostaje. Tylko tu trzeba mieć, tu patrzcie, tu wchodzicie, tu jest duża skrzynka, albo tu, albo tu, nie pamiętam. Dobra. Dobra, czyli jak tu już jesteście sobie przeszliście, w ogóle otwierajcie jajka, bo to jest takie OP, to jest najważniejsze też. A jak przeszliście, to jesteście co nie na farmie. Polecam Farm Machine, może nie na początek, ale może gdy jesteś tam na dezercie lub na toksiku, to już trochę zrób tej Farm Machine, bo owocki mają tak dużo, widzowie, no patrzcie, na przykład taki owocek, jabłko daje 10, dostajesz więcej, dostajesz o 10% więcej klików przez 5 minut na przykład, widzowie.
Golden Machina. To tak działa, że na przykład gdy masz 5 petów, to klikasz na to. I to daje ci dwukrotną moc, czyli 400 u mnie. No a nie muszę mówić, że jajka są też ważne. Tutaj masz questy, to robisz sobie. Później tu otwierasz jajka, to jest, nie wiem, to jest takie ważne, widzowie. Oczywiście zbieracie nadal skrzynki, bo skrzynki są zawsze OP. I mogę wam pokazać sekrecika. Wchodzicie, co tu pisze na wszystkie. Tutaj wchodzicie do góry i dół. Macie spin wheela. Tutaj możesz dropnąć, możesz dobre rzeczy, na przykład spinuję i dostałam karotę, ale no, nieważne. I tu to jest takie OP, a te Ancient Tickety możesz kupować, możesz kupić sobie 3 Game Pass, autoclicker nie opłaca się, auto opłaca się bardzo i plus 2 Pet Equip też się bardzo opłaca. Oczywiście jajko się opłaca, ja już to mam kupione. Dobra, idziemy dalej, widzowie, idziemy, czekajcie chwilę. Jest w ogóle kaktus, ja nigdy na niego nie zwróciłem uwagi. Tutaj jesteśmy. Jest kolejna skrzynka z Afryką. A i tu jest taki sekretny pokoik. Też jest duża skrzynka, jak dobrze pamiętam. I tak, tutaj jest Toxic Machine, czyli daje znów dwukrotność swojego peta. Więc sobie możesz sobie zrobić. I też ważne, odbierajcie rewardsy, daily i achievement. To jest takie dobre, widzowie, na start i w ogóle. No, tutaj idziecie sobie. Atlantic. Oczywiście jajko jest takie OP. I aury, aury. Tutaj możecie sobie na przykład wylosować jakieś aury jakieś, które dają wam mnożnik. Moja jest aura 1 na milion, ale każda aura jest dobra. I tutaj jest kolejny sekret pokój z dużą skrzynką. Bo nie na Kingdomie. Tu się dopiero zaczyna zabawa. Tu zbudujecie skrzynkę, mościk. Ulepszajcie sobie siekierkę oczywiście. Tutaj jest zamknięte dla was, bo pewnie nie jesteście w klanie. Jak jesteście w klanie, to macie to otwarte. A i przypominam, nadal jest aktualny klan, więc można dołączać. Musimy tylko być aktywnym i płacać dużo drewna. I tutaj macie sobie upgrade, ale to nieważne. A mogę zaspinować? Nie, za 4 minuty się zaspinuję.
Dobra, czyli tu, tu, tu. Dobra, idziemy teraz na City, bo na City się jest zabawa. Że tutaj macie zamknięte i wam pokażę sześć dźwigni, które to wam odblokują. Tak, najpierw idziecie na spawna sobie. I tu macie, budujecie i przeciągacie. Później jest, a tam to była pierwsza dźwignia, tu jest druga, robicie tak samo. Idziemy. Tutaj jest trzecia, robimy znów tak samo. Tu jest czwarta. Tu jest piąta. A tu jest szósta. Jak to zbudujecie i odpalicie wszystkie te dźwignie, to macie to otworzone przejście. Schodzicie, to chyba tu też jest skrzynka duża, ale nie wiem, czy tam też jest. I macie tu jajko i tu są lepsze procenty niż tam na górze z tamtym jajku, zaraz wam pokażę. Tutaj jest hacker wood do upgrade'u klanu i twojej siekierki. O, tam są większe procenty niż tutaj. Bo gdy jesteś wreszcie w cave'ie, to idziesz tutaj. To jest kolejne drzewo. Diamond, co ma 15 tysięcy też do upgrade'ów i do klanu. Nie, tylko do upgrade'ów chyba. Tutaj masz jajeczko, nic się nie zmienia. To gdzieś powinna być skrzynki, nie? Trochę. Tutaj macie trzy dynamity. Tu, tu, tu i tutaj detonator. Musicie to odpalić i się tutaj wam to odpali. Tutaj będziecie mogli wejść. Później musicie zbudować ten chodnik, te pasy, znaczy trainy i tyle. I później będziecie mieć taki pociąg, co tam 2 godziny, znaczy nie, o tej godzinie, co pokażę za 2 godziny na przykład, to się zespi pociąg i wam da itemy, a merchant to po prostu tam za tokeny możesz kupować Game Passy, ale taniej. To są takie upgrade'y i wam jeszcze pokażę, widzowie, Trading Plaza, bo pewnie jesteście ciekawi, jak wygląda Trading Plaza. Wiecie, dobra. Jest tu na Trading Plazie, tutaj możecie sobie sprzedawać za tokeny rzeczy.
I tak. Też prestiż jest ważny, bo za prestiż dostajesz rzeczy za darmo. I tutaj macie, za co dostajesz expa. To najlepsze to jest, że to jest dobre wszystko oprócz... Nie, wszystko jest dobre. Bo będę mieć zaraz plus jeden equip za milion ponad expa. Gdy jesteście w shopie, to można kupować sobie Game Pass lub za te tokeny. I tak. Mogę wam powiedzieć, jakie są najlepsze Game Passy według mojej opinii. No to na pewno Auto Rebirth to możesz zrobić za darmo. Plus dwa pet equips też możesz zdobyć za darmo w tym piramidzie. To jest bardzo dobre. Plus 3 pet equips, extra egg i faster egg open. I jeszcze bym skusił się na mega luck lub ultra luck. Widzowie, to już będzie koniec odcinka. Jak wam się spodobał, to polecam zostawić suba i lajka, bo mi to pomaga się w rozwoju i do widzenia.